Siemano, witam w następnym odcinku kariery Tony'ego Montany i kończymy sezon. <clears throat> Mamy 28 maja 2017 rok, godzina 15. Jak widać, ostatnia kolejka przed nami. Zobaczmy, w sumie najpierw do składu przejdziemy, jak się spisywaliśmy. Tak na szybko, pokrótce, żeby nie przedłużać. Tak więc oczywiście Żmuda najlepszym zawodnikiem, 36 meczy, 27 bramek, 17 asyst, 6 razy graczem meczu. Następnie Diagne dobrze go ścigał, 36 meczy, raz z ławki, 22 bramki, 13 asyst, 7 razy gracz meczu. Janicki 11 bramek, co na obrońcę jest zajebistym wynikiem. I Nemtanu, który ostatnio i ogólnie on zaczął ostatnio grać i ogólnie zaczęliśmy grać właśnie tym składem, że Żmuda z Diagne na ataku, a Nemtano z Żyro na skrzydłach. I to nam zaczęło przynosić naprawdę dobre wyniki, co zobaczycie już teraz w terminarzu. <clears throat> Niestety z Pucharu Polski odpadłem. Ostatnio graliśmy z Legią. Wygraliśmy 5-2 z Górnikiem Zabrze. Tutaj hat-tricka strzelił Diagne, strzelał także Żyro i Nemtanu. No i następnie był rewanż z Lechem Poznań u siebie i przegraliśmy go 1-3. No niestety nic nie mogłem poradzić, przegraliśmy, chuj tam. Po porażce w półfinale zostało nam tylko walczyć o pierwsze miejsce w Ekstraklasie. No i wygraliśmy z Cracovią 4-0, to był mecz, którego się obawiałem, bo Cracovia tam dobrze leciała w tym sezonie. No ale ładnie ich rozjebaliśmy 4-0, następnie Sandecja 2-0, Lechia Gdańsk 4-1 i Jagiellonia 3-0. No i teraz gramy ze Śląskiem. No jak już widzicie, mamy pierwsze miejsce, ex aequo punktów z Wisłą Kraków, jednak jesteśmy na pierwszym miejscu, ponieważ jeden mecz w sezonie wygraliśmy z Wisłą, drugi mecz zremisowaliśmy. Więc jesteśmy na lepszej pozycji. Tutaj różnica bramek nas nie interesuje. Więc wystarczy tylko wygrać ten mecz. No i po prostu to będzie pierwsze moje zwycięstwo w Ekstraklasie. I trzeba to po prostu zrobić. No kurwa, lepszej szansy mieć nie będę. Więc nie przedłużając, lecimy z meczem. No i dobrze będzie zagrać w eliminacjach Ligi Mistrzów. Zawsze, a jakby nam się udało awansować, te prawie 7 milionów funtów bardzo się przyda. Dobra, się coban u Lipa.
Nie no dobra, myślę, że takim składem wyjdziemy, takim składem cały czas teraz lecieliśmy. Oczywiście oprócz Modelskiego tutaj grał Golowin, ale teraz przeszedł na lewą stronę, gdyż się Coban tam miał kontuzję. No już w ostatnim meczu sobie nie zagra. Tak więc będzie musiał czekać na towarzyskie mecze i na rozpoczęcie nowego sezonu. Leciejewski tutaj był kontuzjowany przez większość sezonu. Rzepka. Nie pamiętam, kiedy ostatnio raz go wpuszczałem, jak tam Rzepka ogólnie się spisywał. Kurwa, ale zawiechy. Masakra. W 6 meczach wystąpił, 3 bramki strzelił, w lidze tylko jedna bramka. No ale oceny dobre łapał, no, tak więc raczej nie będę go sprzedawał. Najwyżej go wypożyczę. Dobra, gramy takim składem, nie ma co tutaj przedłużać dalej. Tak więc jedziemy. Jak Żyro nie potrafił strzelać będąc napastnikiem, to zaczął strzelać będąc lewym skrzydłowym. To jest bardzo dobre dla nas jako dla drużyny. <clears throat> No i dobra, Śląsk, pamiętacie jak jeszcze byliśmy w pierwszej lidze, Śląsk nas rozgromił i to 2 razy grubo. A chyba nawet zremisowałem z nimi. No jednak teraz my jesteśmy pewniakiem do zwycięstwa. No i tak musi się stać po prostu. Mogłem dać, żebyśmy zagrali dla kibiców, no ale chuj tam. Dobra, nie jest najgorzej, ale się nie będę wypowiadał. Ostatnio też nie było najgorzej, a mecz przegraliśmy, czy tam zremisowaliśmy. Dobra, pierwsza akcja już dla nas. Modelski, Nemtanu na skrzydle. Dośrodkowanie, już niewiele brakowało, ale jeszcze ciśniemy ich. Żyro. Żyro, uwaga! Jeszcze piłka dla nas, no i straciliśmy. Janik pięknie odebrał Żyro, faulowany przez Elsnera, który dostał żółtą kartkę. Diagne egzekwuje rzut wolny i mamy rzut rożny. Ładnie ich ciśniemy. Diagne z rzutu rożnego, ja na Janickiego jednak niedokładnie.
Pięknie Modelski zatrzymał ten atak. Janik. Janik, ależ piła do Żmudy i Żmuda na 1-0. To jest to. Żmuda, pięknie, kurwa. No ale to chyba będzie ostatni mecz, oficjalny ostatni mecz tego zawodnika w naszym klubie. Liverpool nawet zaczął się nim interesować. No tak więc jeśli takie zespoły się interesują naszym zawodnikiem, no to nie będziemy go trzymać w klubie, tylko zarobimy sobie na nim spory hajs. Na razie rekord sprzedaży należy do Libora Panika. Pamiętacie tego młodego? I pięknie 2-0, ależ Diagne, kurwa mać. To jest naszych dwóch snajperów. Diagne oczywiście teraz będzie występował jako napastnik, gdyż zajebiście się spisuje na tej pozycji, dużo lepiej niż na skrzydle, a tutaj mamy Nemtanu, który również bardzo dobrze go zastępuje na tym skrzydle. No i wracając do tego bramkarza, no to został on sprzedany za jakoś 9,25 miliona funtów. Tak więc, oj, straciliśmy bramkę. Janicki zdobywa swojaka. No ale to nic, 2-1 nam w niczym nie zagraża. Zobaczmy. Kurwa. Gdzie to było? Do chuja. No chuj, na razie nie zobaczymy. No i prawie. No ale dobrze, no ogólnie wygrywamy, no to się liczy. Trzeba wygrać i mamy mistrza. Ale Milnaric, tutaj Janicki zgrał głową, chciał chyba strzelać, ale tutaj pięknie Milnaric się znalazł na długim słupku i dobił tylko piłkę do bramki, wyprowadzając nas na prowadzenie 3-1. Bezpieczniejsze prowadzenie niż 2-1. My gramy bardzo dobrze, oczywiście, tak trzymać. Żmuda z Diagne po asyście i po bramce sobie się wymienili asystami. I piękna piła do Żmudy, Żmuda do środka, Stępień jeszcze walczy. Uwaga, Diagne, no i kurwa, to jest to jest Pogoń Szczecin w tym sezonie, ja pierdolę. Przynajmniej w drugiej połowie sezonu. 2-1. Tutaj Diagne ściga Żmudę w bramkach. <clears throat> Chce wywalczyć króla strzelców, ale już mu się to chyba nie uda. Teraz Żmuda będzie miał chyba 19 bramek w tym sezonie. O kurwa, i Sokołowski strzelił na 4-2. A Diagne będzie miał chyba 17 bramkę czy 18, coś takiego. To więc pięknie nasi napastnicy lecą. I znowu odebraliśmy piłkę. Janik, Żyro.
Stępień prowadzi długo i pięknie strzelił. Co do Janika, no to tak ogólnie go zawsze pomijam w komentarzach i ogólnie we wszystkim, no ale spisuje się nawet, ale brama Janicki. <clears throat> 5-2, no to już będzie murowane zwycięstwo. No ale ten cały Janik, kurde, no jestem z niego zadowolony. Zapłaciliśmy za niego 3 miliony funtów. Gra dla nas pierwszy sezon. No i powiem wam, że no na pewno jest lepszy niż Kacajew i Dmitriew. Występuje w pierwszym składzie przez no, cały czas, chyba że tam kontuzję ma albo słabszą kondycję. No ale jest naszym podstawowym zawodnikiem i myślę, że będzie się rozwijał, bo jest jeszcze młody, ale Sokołowski tutaj, ale niewiele brakowało. Przyrowski podpisał z nami niedawno kontrakt na następny rok. Myślę, że dalej będzie bronił, dopóki staty, te atrybuty nie będą mu spadać. Myślę, że tego Mariana Antalowskiego sprzedamy. No ale już niedługo okienko transferowe się otworzy i wtedy wszystko się wyjaśni. Więc Janicki chyba się pożegna, Żmuda się pożegna. No i jak zarobimy troszkę pieniędzy z tych zawodników, to kupimy wtedy większość składu chyba. 74. minuta gry. Już tu nam raczej nic nie zagraża, tak więc to będzie niezapomniane przeżycie, wygrać Ekstraklasę po raz pierwszy. Uwaga, Diagne jeszcze i pięknie hat-trick. No pięknie, to będzie jego 19. bramka. To nie wiem, kto zdobędzie króla strzelców, czy on, czy Żmuda. No ale anyway, tych dwóch zawodników naprawdę to był strzał w dziesiątkę. I jeszcze, ale Żmuda mu podał Nemtanu. Pięknie. 7-2 to będzie chyba rekord w ilości strzelonych bramek Ekstraklasy i naszego zespołu. Żmuda już tutaj sobie zejdzie. Wejdzie Hardał. No dobra, niech tak lecą. No Janik faulował. Dobra, sędzia. Znaczy no czas na razie musi szybciej polecieć. 80. minuta już przed nami. Ostatnie 10 minut tego sezonu. Jeszcze mamy okazję. Janicki, ale było blisko. No 8-2 mogłoby paść.
To będzie zajebisty wynik na zakończenie tego sezonu. Szkoda, że nie wygraliśmy Pucharu Polski, co by jeszcze bardziej podkreśliło naszą dominację. No ale sama wygrana w Ekstraklasie to będzie naprawdę zajebisty wynik. Ostatnia już akcja w tym meczu. Żyro nie traci piłki, to jest ważne. Diagne, Stępień. Nemtanu strzeli sobie, no i niecelnie. No i dobra, sędzia już może kończyć ten mecz. Tak jest, tak więc bardzo dobrze. No i teraz już tylko potwierdzenie będzie. Diagne zawodnikiem meczu. Zajebiście się spisaliśmy. Dobra, mamy to, czego chcieliśmy. No i tak, Wisła jeszcze wpierdoliła. Z kim to? Z Koroną Kielce 0-1. Więc teraz bez żadnych złudzeń Pogoń Szczecin wygrywa Ekstraklasę. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak teraz się tylko delektować wiadomościami. Więc tak, Pogoń Szczecin gra w Pucharze Mistrzów, w Lidze Mistrzów w następnym sezonie 65 punktów, w ostatnim sezonie 61, 63 wystarczyło na mistrza. 20 wygranych, 5 remisów, 5 porażek. Postaramy się poprawić ten wynik w następnym sezonie. No i w bramkach mam najwięcej bramek 79, w bramkach straconych nie jest źle, piąte miejsce, 39 bramek straconych. Zwycięstwa z rzędu 6. No i statystyki zawodników. I Żmuda i Diagne po 21 bramek, no kurwa, piękny wynik. Żmuda 18 asyst, Diagne 10. No, czego tutaj więcej chcieć? Po prostu bardzo dobry sezon naszych zawodników. Jeszcze zasady zobaczmy. Gramy w drugiej rundzie kwalifikacyjnej, tak więc chyba 3, druga, trzecia i czwarta runda chyba przed nami. No ale zobaczymy. Tak więc wiadomości. Pogoń zapewnia sobie awans. Pogoń w podwójnej koronie, bo zdobyliśmy jeszcze Super Puchar Polski. Piotr Żmuda i Przyrowski odegrali kluczową rolę. Żmuda zdobył 28 bramek. No i gitara. Tony jednym z najlepszych polskich menedżerów w historii. <laughs> No dobra, zobaczmy, gdzie tam nas to wyniosło. No jeszcze nie jesteśmy w pierwszej dziesiątce, ale mamy już 44 punkty menedżerskie.
No tutaj jesteśmy już ex aequo z Jose Maria Bakero, który dwa razy zdobył mistrzostwo. No my na razie raz. I dwa Puchary Polski. Do Skorży jeszcze długa droga. No ale idziemy. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Montana Tony jest przynajmniej. Tony chwalony przez kibiców. Zarząd zadowolony. O, ten został zwolniony. Dobra, Diagne w świetnej dyspozycji. Dobra. Wypłaciliśmy 525, a dostaliśmy 788, to więc około 250. Dostaliśmy z powrotem Leicester. Właśnie oni <clears throat> chcieli podpisać ze mną kontrakt. Byłem jednym z... W sumie ja byłem sam faworytem do objęcia tej posady, no jednak nie chciałem tego zrobić i bardzo dobrze, gdyż nie miałbym tej wygranej. No tutaj mamy kilku zawodników, no to zobaczmy ich. <laughs> Póki jesteście ze mną. Ofensywny pomocnik środkowy, no taki sobie, ale nie dziękujemy. Aleksander Marciniak z Widzewa, wysunięty napastnik, a to ten, którym się interesuje, może być dobry, ma podobne, znaczy no trochę gorszy, ale może być podobnym do Żmudy zawodnikiem, tylko 975 tysięcy tam skauci mi przedstawiają, chociaż może być teraz więcej. I Paweł Wszołek, a no to wszyscy go znamy. Słabiak. Tak więc dobra, no w sumie to by było tyle w tym odcinku. Co by tu jeszcze wam pokazać może? A, bo są eliminacje do pucharu, do Mistrzostw Świata. Tak więc zobaczmy, jak tutaj Polska się spisuje. Tutaj jest Polska po czterech meczach trzecie miejsce, 6 punktów, 2 zwycięstwa, 2 wpierdol. Irlandia 9 punktów i Niemcy 12. No tutaj Niemcy pewnie wygrają tą grupę, no ale Polska, jeśli się zepnie, to będzie mogła grać chyba w barażach albo... Aha, klasyfikacja 5 najlepszych drużyn. No, czyli jeśli będą w tych najlepszych 5 drużynach w 9 grupach, czyli muszą być lepsi od 4 zespołów. No zobaczymy. A Nigeria Ogólnie dzięki półfinałowi <laughs> tego Pucharu Narodów Afryki awansowaliśmy tam na 15 miejsce w rankingu światowym, teraz mamy 18. No tak więc jest bardzo dobrze. Jesteśmy lepsi od takich drużyn jak Holandia, Meksyk, Urugwaj, Szwecja. No i tutaj już są w sumie chujowsze drużyny. Ale jesteśmy bardzo blisko Francji. No, ale tutaj takie drużyny jak Turcja są wyżej, Ghana, no bo Ghana wygrała oczywiście, Chile. No i w sumie dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Wygraliśmy ligę po raz pierwszy z Pogonią Szczecin. No i w sumie nie wiem, jak pojawi się jakaś atrakcyjna oferta, to teraz dzięki temu zwycięstwu pewnie będę jeszcze wyżej w rankingu menedżerów. Znaczy, no to widzieliśmy, ale więcej zespołów stoi przede mną otworem teraz. No i ogólnie powiem wam, że nie chcę przychodzić do takich drużyn jak na przykład to Leicester, jak West Ham, jak takie zespoły. No bo to są drużyny, które no trzeba będzie budować znowu od początku. Kilka lat poświęcić na to, żeby w miarę sobie zapewnić jakąś dobrą pozycję w kraju. Jak już, no to przejdę do zespołu, który ma aspiracje na mistrza swojego kraju i tak dalej, żeby te punkty menedżerskie zdobywać w miarę co sezon. Tak więc tutaj w Anglii no to na razie nie ma szans na te pierwsze 6 zespołów, no a tylko te by mnie interesowały, no ale na to jeszcze będzie czas. Tak jak widać, Liverpool wygrał ligę. Argentyna, Brazylia w sumie nie interesuje mnie, ale do Ligue 1, na przykład do PSG, do Olympique Lyonu mogę pójść bez problemu. Co tu jeszcze ciekawego? Hiszpania właśnie. No tutaj Barcelonka albo Real, no to by były naprawdę spełnienie marzeń. No ale do Barcelony czy do Realu jeszcze bardzo długa droga. No ale na przykład w Holandii myślę, że teraz bez problemu bym sobie poszedł do Ajaxu, czy do PSV, czy do Feyenoordu na przykład. Ale w sumie holenderska liga mnie nie interesuje. O, do Niemiec, na przykład do Bayernu Monachium albo do Dortmundu. Ostatnio właśnie była propozycja pracy z Dortmundu, bo tam zmienił się manager, został wyjebany i złożyłem ofertę. No ale oczywiście, jakby było inaczej, zostałem wyśmiany po tym, jak Dziennikarze mówili, że jestem jednym z faworytów do objęcia tej posady. No ale chuj tam, Polska, Portugalia, w sumie Portugalia też mnie nie interesuje, chociaż FC Porto, Benfica, no w sumie FC Porto tylko by mnie tu zainteresowało. Rosja, Zenit i Moskwa, nasze dwa kluby patronackie. Anżi, <laughs> w sumie do Anżi bym poszedł, bo to jest klub, kurwa, z wiecznym hajsem. Oczywiście sam klub, w sumie no w tym roku już może zarabia sam na siebie, ale <clears throat> jak zacząłem karierę nimi tam w 2011 roku, to gdzieś co 3-4 miesiące prezes dawał 15 milionów funtów na to, żeby po prostu zapchać straty, żeby mieć zyski, nie? To cały czas tutaj gra dla tego zespołu. W 91 został ten klub założony, no klub z wielkim potencjałem dzięki temu swojemu prezesowi. <clears throat> Szkocja w sumie no to tylko Celtic, bo i Rangers, i Hearts, no niby zawsze się liczą tutaj w grze, <clears throat> ale no nie wiem, czy nawet Celtic by mnie zainteresował. Już bym wolał zostać w Polsce, myślę. Ukraina, no to tutaj jest Szachtar. <clears throat> W sumie tylko też ten klub byłby dla mnie. Arsenal Kijów, dopiero 7. miejsce, Dynamo Kijów drugie. No i jeszcze Włochy. <clears throat> Tutaj Włochy, no to oczywiście AC Milan. No ale AC Milan to tutaj Benitez jest zagrożony, gdyż jak widać dopiero 5. miejsce, Udinese, dobry klub, Fiorentina, Juventus, Inter. Te kluby też byłbym zainteresowany. No i dobra, w sumie to by było tyle. Jeszcze zobaczmy tam, jaki mamy procent zwycięstw. Zobaczmy ogólnie, co się dzieje. A teraz będziemy mieć przed sobą dwa mecze eliminacji Mistrzostw Świata z Liberią i z Malawi. To pewnie będą łatwe zwycięstwa. Później przed nami kolejny mecz eliminacji Mistrzostw Świata i później znowu eliminację Pucharu Narodów Afryki. W sumie wkurwia mnie już ta gra Nigerią, bo to jest takie zbijanie niepotrzebne, zatrzymywanie gry na te ustalanie składów i tak dalej. Miała być zabawa, a to już mnie zaczyna powoli wkurwiać. Nie sądzę, żebym coś ugrał w Mistrzostwach Świata z tą Nigerią, a do następnych Pucharu Narodów Afryki nie chce mi się czekać po prostu. Tak więc rozważę odejście z reprezentacji Nigerii. <clears throat> A być może za kilka miesięcy albo za kilka lat odezwie się na przykład Anglia, no albo nawet reprezentacja Polski, byłoby fajnie ją objąć.
No i dobra, mamy w sumie w całej karierze 55% zwycięstw, 245 meczy, z czego wygranych 137. W Nigerii procent zwycięstw 85 meczy, a 3 mecze tylko przegrane, 2 zremisowane, 20 wygranych na 25, tak więc tutaj wynik jest zajebisty. No i w Pogoni Szczecin 194 wygrane, 115 wygranych, 194 rozegrane. Tak więc jest dobrze. Ups. Mi się tu po prostu pomyliło z moim innym save'em z Górnika Zabrze. Ten Libor Panik. To na tamtym save'ie go za tyle sprzedałem. A tutaj najwyższa otrzymana kwota to za Tomasa Hajka 2,8 miliona. I Tomas Hajek, gdzie on poszedł, nie pamiętam, do Partizana. Nie grał u nas, z tego co pamiętam. Tylko 10 meczy, jedna bramka. No, dobrze na nim zarobiliśmy. No i w sumie dobra, to by było na tyle w tym sezonie, w tym odcinku. Tak więc następnym razem zobaczymy się jakoś chyba w kwalifikacjach Ligi Mistrzów albo w pierwszym meczu nowego sezonu. Zobaczycie transfery, a myślę, że będzie gorąco w tym okienku transferowym. Tak więc do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Na razie.